Tylko Skarb Piratów Challenge. Jak wiecie, do Fortnite'a trafiła nowa mapa skarbu. I w dzisiejszym odcinku mogę grać tylko przedmiotami, które dostanę ze skrzyni skarbów. Zostawcie łapę w górę, jeżeli lubicie piratów z Karaibów oraz pamiętajcie, widzowie, o kodzie zakrzak i ty w sklepie. Jak wiecie, do wybrzeży mapy przypłynął statek, więc oczywistą rzeczą jest to, że przyniósł on ze sobą mapę skarbów. Ogółem powiem wam taką ciekawostkę. Zazwyczaj piraci mają taką przepaskę na oko i widzą na jedno oko. To ja dzisiaj robię też coś takiego, ale będę słyszał tylko na jedno ucho, bo mam założoną jedną słuchawkę. Ale nie dlatego, że się bawię w pirata czy coś, tylko mam chore ucho, więc no, to tylko dlatego. Jak widzicie, N P C już tutaj jest, więc widzowie, podpłyńmy, a raczej podbijmy do Jacka Sparrowa. Jest tylko chyba i wyłącznie jedna mapa na całego Fortnite'a, tak mi się wydaje. W sensie, nie wiem, czy tak jest, ale tą mapę już mamy. Otwórzmy sobie te skrzynki, żeby goście nie wzięli tych przedmiotów. I ogółem ja zastanawiam się, jak najlepiej podejść do tego filmu, bo ja mogę grać dzisiaj tylko lutem z tej mapy. Ej, ale fatalnie się gra, słysząc tylko na jedno ucho. Widzowie, to jest jakaś tragedia, serio, nie polecam. Wejdźmy sobie tutaj do tej jaskini, żeby na chwilę się schować. Za chwilę zobaczymy, gdzie... Aha, fajnie, że mogę biec ogółem, spoko. Za chwilę zobaczymy, gdzie mapa nas zaprowadzi. Powiem wam, że ostatni raz taką mapę miałem chyba z rok temu. Totalnie, totalnie dawno nie było tej rzeczy w Fortnite i wreszcie wróciła. Ej, w ogóle widzowie, powiem wam szczerze, że to jest mój pierwszy mecz. Od razu mamy mapę, jest spoko. Tylko ja nie mam jeszcze pojęcia, co z tej mapy wypada. Kiedyś ta mapa dawała same złote przedmioty. Dosłownie, dostawaliście spaza, złotego skara, złotą snajperkę, beczkę obfitości i inne jakieś tam kozackie rzeczy. A co daje dzisiaj? Przekonamy się, zobaczymy. Na razie wpłyniemy sobie tu do... Ej, tu się też zmieniło, ty! Ej, człowieku, i tu są jakieś pirackie skrzynki w ogóle, co? Ej, co one dają, przepraszam, ba... Aha, no to nieźle ogółem, ty! Widzowie, oczywiście tych przedmiotów brać nie mogę, więc no mniejsza z nimi, tak, mniejsza z nimi. czterdzieści cztery osoby do końca meczu. Kliknijmy sobie mapę w ekwipunku i zobaczmy, gdzie ona mnie prowadzi. A, okej, prowadzi mnie na górę, to na pewno. Wiecie co, weźmy sobie tą kolę, wyrzućmy już ten złoty pistolet i idźmy do tego kibla. Jeszcze może tylko te ammo boxy, nie? Tak na szybko zabierzmy, bo to się na pewno przyda. Dobra, widzowie, wchodzimy do teleportującego kibla, jakkolwiek by to nie brzmiało. I gdzie... Ej, niedaleko mnie, okej, to jest spoko. Na oko tak ze sto pięćdziesiąt metrów. W ogóle dajcie znaka w komentarzu, co jest waszą ulubioną rzeczą w tym update'cie. Jeżeli chodzi o moją ulubioną rzecz, no to jeszcze nie wiem, bo to pierwszy mecz. Ej, wyrzućmy sobie jeszcze ten palnik, bo to jest totalnie niepotrzebne. I mamy to, mamy skarb, czerwony X na zimie. Okej, widzowie, zaraz przekonamy się, co z tego wyleci. No mam nadzieję, że coś dobrego. Uwaga, odkopujemy trzy, dwa, jeden, zero. Skrzynia odkopana. Wy teraz zostawcie łapkę w górę, poproszę tutaj. Chcę dostać pompę i snajperkę. Serio, więcej mi nie trzeba. Widzowie, otwieramy skrzynię, przeszukujemy i... Ej, czekaj, co? Ej, Czy ja dostałem flinta i mityczny statek w butelce? Przepraszam bardzo, jak ja mam tę grę wygrać? Halo! <laughs> Co to ma być? Ja się serio pytam. No dobra, widzowie. Myślałem, że ten challenge będzie prostszy, ale jednak wygląda na to, że no nie będzie. To, to będzie bardzo ciężki challenge. W ogóle jak ten statek w butelce działa? Bo ja mam to pierwszy raz, klikam, rozbijam, aha, i jadę statkiem. Czekajcie, ja w tym samym momencie mogę chyba strzelać, ale ten statek nie skręca? Czy o co tu chodzi? Dobra, jeszcze tego nie rozumiem. Ale pokierujmy się teraz na statek, który jest na wodzie i zobaczmy, czy tam przypadkiem nie będzie jakiegoś chłopa do pokonania. No mam nadzieję, że ktoś będzie. Ej, ja pamiętam ogółem, jak Flint był kiedyś w Fortnite, tak w takich totalnie starych czasach. Ej, jest, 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 płynie tam ziomek. Widzowie, no to jak w starych czasach, skampmy się i walnijmy mu jakiegoś heada. Ogółem, jeżeli się nie mylę, to Flint powinien dawać... Pa, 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 tam na dole, pa na dole. Ty, on stoi w miejscu teraz, szybko. On coś u bota kupuje, iks de. Ej, zniknął. Gdzie jest ten ziomek? Dobra, widzowie, on wszedł do jaskini. On będzie szedł do kibla. Idziemy pod ten kibel. Nie dokończyłem myśli. Pamiętam, jak kiedyś Flint był w Fortnite. To w sumie już nie wiem, co chciałem powiedzieć o tym Flincie. A, coś chciałem, ale nie wiem co. Teraz przejdźmy do tego kibla, bo jak chłop z niego wyskoczy, to ja mam wtedy free killa. Ej, tylko gdzie to wyrzucało? Gdzie, gdzie, gdzie? Ej, dobra, tutaj. No to panie kolego, czekamy na pana, wyskakuj i walę mu heada. Myślę, że jeszcze moment i gościu wyskoczy, chyba że wyjdzie na nogach. No ciężko powiedzieć. Kolego, wychodź stąd i walę ci heada. W sensie nie, żartuję, no nic złego ci się nie stanie, tak? No wszyscy wiemy, że nic się nie stanie. Ej, mamy kroki, ma... Ty, pa, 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 jest tu! Ej, to jest piratka! Aha, nie trafiłem. No to pozdro, stary. Widzowie, nie wiem, co w tej sytuacji zrobić, ty! Chłop mnie statkiem. Ej, w ogóle czemu ja... Ej, iks de? On leci statkiem, ale teraz się zorientowałem, że ja mój statek straciłem. Czekaj, czyli ten statek jest tylko na raz? Uwaga, uwaga, widzowie, trafiam go. trzy, dwa, jeden... I cyk! No nie, no nie, to nie miało prawa bytu. Ale może teraz? Czy mi się wydaje, czy Flint też ma taki strzał, który musi dolecieć? Ej, to, to mi się niezbyt podoba, widzowie, bo Flint jest teraz mocno osłabiony, tak bardzo mocno. Chłop leci do mnie! Nie dostał! No muszę go trafić, widzowie, nie ma opcji. No jak z tego trafić teraz? Oj, widzowie, to będzie cięższe niż myślałem. Dużo cie... Cięższe, ja zaraz zginę z wysokości, nie? Jak tak dalej pójdzie. Dawaj, byczku, wbijaj mi do boksa. Żartowałem, żartowałem, nie wbijaj. Eee, co zrobić w tej sytuacji? Powiedzcie mi, mam samego Flinta, nie mam statku. Mhm, no jest świetnie. Poczekajcie, walę mu, uwaga, trzy, dwa, jeden, dostał dziewięćdziesiąt, edycja. Dam radę, dam radę, widzowie, muszę, muszę, nie ma wyjścia, nie ma wyjścia. Nie, tylko ten chłop się będzie mi wklejał teraz do boksa, no na spokojnie, przeładujmy, zedytujmy. On się leczy, głowę mu daje, dziewięćdziesiąt znowu dostał, bardzo dobrze. Ej, on ma loła, on ma loła, ja wiem, że on się boi. Chłopie, ty wbijałeś mi, teraz ja wbijam tobie, moja ściana, daszek, widzowie, wklejka. No prawie, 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 prawie. Dam radę, dam radę, dam radę, damy radę. Zajmijmy sobie, widzowie, H G.
Byle żeby mi się tu nie uleczył. Dobra, byczku, podmieniam cię. Moje, nie moje. Moja ściana, edytuj. Wyszedł do góry, edycja, bomba! Co jest? Ej, nie wytrzymam. Nie wytrzymam, jaki ten flint jest teraz niecelny, przepraszam bardzo. Mam prawie zero maców, jest źle. O nie, wywalił mi, jest lipa. Jest wielka lipa, widzowie, let's go! Mamy to, co jest? Zobaczcie, ile mam maców, totalne zero. A porobiłem chłopa, który miał wszystko i powiem wam więcej. Mamy tutaj drugiego flinta, więc myślę, że spokojnie sobie go możemy zgarnąć. Dlaczego? No dlatego, że jest to ta sama broń, więc bierzemy i tym sposobem w moim ekwipunku są już dwa flinty. Ej, ten kill <laughs> był totalnie ważny. Serio, totalnie ważny. Widzowie, ja tylko chcę przypomnieć, że gram prawie bez dźwięku. Poważnie. piętnaście osób do końca meczu. Wygląda to trochę dziwnie. Czyżby na serwerze był jakiś, nie wiem, pro player czy coś? Znaczy, no wiadomo, już jeden jest, tak? No o mnie mowa. Proste, proste. Jak to teraz zrobić, żeby wygrać gierkę, mając samego flinta? Wiecie, ja myślałem, że z tego skarbu to polecą jakieś złote itemy, bo dosłownie zawsze tak to wyglądało, ale ja jeszcze tutaj widzę jedną rzecz, jakiegoś ziomka. Ej, poczekajcie, na spokojnie, on jest, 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 jest na dole. Dobra, jego bot mnie zobaczył, czy wy to, czy wy to czaicie? Ale pech. Ale mam plan, patrz to. Czekajcie, poduszka pod nogi i walę mu bombę, jedną, drugą. Dostał czterdzieści jeden? Ale czemu tylko czterdzieści jeden? Okej, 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 no comment, bez komentarza. Czekajcie, ej, a co to, co to jest jeszcze? Oni się teamowali? Ja niezbyt to kumam, ale zabierzmy itemy tego ziomka, jest Big Potka, elegancko. Ale co to w ogóle był za strzał, nie? <laughs> On dostał, dostał takiego one-tapa, że prawdopodobnie komputer to tam przez okno wyleciał. Widzowie, ja się chcę tylko uleczyć. Niech ten Jack Sparrow idzie stąd. Chłopie, daj mi spokój, bierz to G S M G. Dobra, ziomek, rozwal tą ścianę i cię nie ma. Dawaj, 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 byczku, dawaj! sto osiemdziesiąt, edytujemy, widzowie, schodzimy na dół i kończymy chłopa. Czekajcie, czy my go... Ej, gdzie on jest? Ja nie słyszę, ja nie mam dźwięku dzisiaj. Ej, napiszcie w komentarzu, gdzie on zniknął. W krzaku? Nie, w krzaku go nie ma. Powiem wam szczerze, że nie wiedziałem, że piraci potrafią sztuczki magiczne, nie? Bo ten gościu najwidoczniej jest iluzjonistą, że tak znika. Ale widzowie, mniejsza z tym. Porobiliśmy mo... Jest, jest, jest! Walę mu bombę! dziewięćdziesiąt! Chłopie, co ty... Co ty robisz tutaj, ziomek? Ej, dobra, mamy naprawdę jakieś dzikie lobby. Totalnie dzikie lobby. Niestety nie mam w ekwipunku żadnej potki. Pytanie, czy te chłopy miały... Na pewno mieli koronkę, weźmy sobie. Widzowie, mityczna pompa, złoty S M G. Trochę mnie to boli, że nie mogę tego zabrać, ale mówi się trudno. Wejdźmy sobie do bunkru, bo jest dosłownie na mnie. Otwórzmy sobie te skrzynki i może akurat dostanę statek w butelce, którym oczywiście mogę też dzisiaj grać. Tylko pytanie, czemu ten statek się od razu kończy? Bo to jest trochę słabe. Weźmy sobie jeszcze fioletowe kulki. Ej, cztery kulki, to będzie mocne. Widzowie, kulką do góry plus flint, no goście będą w szoku, tak mi się wydaje. Dziewięć osób do końca meczu. Pytanie brzmi, ile ludzi ma medale? Ej, czy w ogóle ktokolwiek ma medal w tej grze? Nic mi się nie pokazuje, ale to dobrze. Wolałbym, żeby nikt nie miał tu medalu. Chociaż pewnie zaraz się pokaże ziomek z trzema medalami, jak to u mnie na odcinkach ostatnio często bywa. Co to jest? Ty, chłopie, co to za skrzynka jakaś? Mamy mityczny statek w butelce, więc zamiast, zamiast apteczek bierzemy statek, no bo oczywiście jest to jedna z dwóch rzeczy, które dostałem ze skrzyni skarbów, więc bierzemy ją. Widzowie, Ja miałem rację. Chłop ma trzy medale. Jak ja mam wygrać z takim ziomkiem, mając dwa flinty i statek w butelce? No to się przecież na pewno uda. Na, na milion procent, nie? No to, to co może pójść nie tak? Czekajcie, bo tu były jakieś strzały gdzieś w pobliżu. Jest chłop, jest chłop, jest chłop, jest chłop. Tylko żeby mnie nie zobaczył. Muszę podejść blisko, bo nie oszukujmy się, z daleka go nie trafię. Ej, na spokojnie, widzowie, skradamy się. Jeszcze mnie nie zobaczył. Dobra, nie wiem, co ten ziomek robi, ale strzelam! trzydzieści, trzydzieści sześć. Dobra, ten flint, widzowie, to no, no nie żebym coś źle mówił o nim, ale, ale jest fatalny aktualnie. Kiedyś, kiedyś Flint nie tracił w ogóle na damage'u, z tego co pamiętam, jak strzelaliśmy z dalekiej odległości. Ja chłopowi teraz dałem trzydzieści sześć. Przecież to z zemki bym go za tyle trafił. Ej, poczekajcie, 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 bo medal jest tuż koło mnie. Wejdźmy sobie tyrolą do góry. Ten gościu może gdzieś tu być. No, czy ja mogę? Mm, najwidoczniej, no, nie mogę. Dobra, mogę. Zastanawia mnie jedna rzecz. Dlaczego ziomek z medalem się w ogóle nie rusza? I może on ma awka i medale za darmo możemy zdobyć, czy coś. Sprawdźmy to, widzowie, bo jak on ma awka, jak ja dostanę trzy medale za darmo, bo gościowi wywaliło Fortnite'a, to to będzie przecież piękne. I dobra, nie, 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 nie wywaliło mu Fortnite'a, to jest jakiś spocuch. Widzowie, ewakuacja, pilna ewakuacja. Człowieku, zostaw mnie! Mhm, okej, fajnie. Uciekajmy lepiej, tylko czy ja dam radę uciec? Nie wiem, do góry. Ja cię kręcę, widzowie, ja nic nie słyszę. Ja totalnie nie wiem, co się dzieje dookoła mnie przez to, że mam jedną słuchawkę. I to mam prawie dźwięk jeszcze wyciszony do tego, więc pozdro. Dobra, pięć osób do końca, nie jest źle. Do tego trzeba podejść taktycznie. Tego chłopa zostawmy sobie na ostatniego i wtedy go poskładam, widzowie. No, poskładam go po prostu jak origami. Wybijamy się, lecimy gdzieś daleko. Tylko ja do teraz nie wiem, jak powinienem tego statku używać. Czy powinienem tym statkiem rozjeżdżać gości, czy, czy, czy jak? To jest właśnie bardzo dobre pytanie, jak go używać. Aha, na serwerze mamy jeszcze mityczne auto. Czyli tak, mityczne auto, gościu z trzema medalami, ma to sens, ma to sens. Ej, niech ten gościu z trzema medalami zajmie się tym chłopem z auta, ja wjadę na trzeciego, zdobędę auto i trzy medale. Przecież to jest, widzowie, plan idealny. Cztery osoby do końca, dobra. Ej, i chyba z tego, co widzę na mapie, mityczny chłop walczy z medalowcem. Ta, biją się, pato, trafiam. Aha, to nieźle trafiłem. Widzowie, czy ja mogę tra... No nie mogę, no nie trafię, no nie trafię z tego. Kolejna strefa pokazała się na mapie. Przejdźmy sobie do niej jak najszybciej, przebiegnijmy. No oni tam dalej się tłuką. Chłopaki, <laughs> weźcie się najlepiej tam zatłuczcie nawzajem i będzie luks. Naprawdę nie będę miał nic przeciwko, jak oboje tam się wywalicie. Ty rolki używa, jest! Do, dostał tu, let's go, co jest? Dobra, człowieku, trzy medale są moje, nie? Ale łatwo, ale łatwo, widzowie. W jedną sekundę zdobyte trzy medale. A dodam więcej, gościu miał mityczną pompę, mityczny karabin, mitycznego digla i mityczne rękawice. Aha, nie no, spoko, <laughs> ma spoko, spoko. Widzowie, ja po prostu jestem mistrzem Flinta, tak? Na to wygląda. I gość! Ja ogółem, jeszcze powiem wam taką ciekawostkę, nie grałem tydzień, bo byłem na wakacjach. Wróciłem, czuję się, jakbym zamiast myszki, nie wiem, miał jakiegoś kartofla.
Moje ruchy są tak dziwne i kwadratowe. Jak ja to wygram, to będzie cud. Serio mówię. Przejdźmy sobie na górkę, zajmijmy najwyższe miejsce na mapie. Wtedy wydaje mi się, że chyba mamy wina w kieszeni. No raczej tak. Chociaż, no, to nigdy nie wiadomo. A W P w łeb i jest po mnie. Ale jak na razie wygląda to wszystko bardzo dobrze i obiecująco. Ale najlepszy to jest ten chłop, który siedzi w tym aucie. Ile można siedzieć, chłopie, w aucie, nie? Ja się pytam, ile można siedzieć w aucie? Ej, chłop przeszedł, tam za murem jest. Oj, ziomek, idę ci na plecy, poczekajcie, na spokoju. To trzeba jakoś sprytnie rozegrać, nie? Byle żeby on na mnie teraz nie kampił, jest git. Gdzie jest ten chłop? Przecież on wchodził! No nieźle, ale się dałem porobić prawie. Przeskoczmy, przeskoczmy i się uleczmy. Mityczne auto tu stoi. Czekaj, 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 ile ono ma H P? Dobra, nie wiem ile ma H P, ale ja to rozwalam. Nikt nie będzie tym jeździł, nie ma szans. Aha, jednak ktoś tym jeździ. Ej, dobra, gościu, czy ty się dobrze czujesz w tym samochodzie? Powiedz ty mi. Jest w aucie! Nie trafiłem, niestety, ale mało ma, mało ma ten chłop. Nie, no ziomek mnie próbuje rozjechać. No co ty robisz? Ja nic nie słyszę, widzowie, totalnie. To... Co jest? Dobra, impuls do... Ej, impuls do strefy, żyje, ale ledwo. Ja... Co tu się stało? Widzowie, bez dźwięku nie da się grać. Ostatni raz gram bez dźwięku. Nieważne, że mam chore ucho. Trudno. Strefa mnie goni, wybijmy się kulą, lecimy, jest gitara, żyjemy. Ej, co oni robią, nie? Gdzie oni są? Ty, jest u góry chłop! Nie dostał. Jak to skolapsować teraz? Flintem. No przecież ten flint nic nie bije. Widzowie, przejdźmy sobie do zona. Cyk, flintem, zbudujmy się. Bęk, jesteśmy. Ale jak to teraz wygrać? Jak ziomek z Skybase'a robi? No przecież, dobra, klepię mu tam. Nie, jeszcze tysiąc strzałów i może spadnie na dół. Okej, uwaga, jeszcze... Nie no, nie zdążę, nie ma szans. Strefa mnie goni, widzowie, przechodzimy. Widzę, że nie tylko ja przechodzę. Ej, użyłbym tego statku, ale się cykam. Uwaga, przechodzę flintem. To było dobre, to było dobre. Mega mało maców na moim koncie. Najgorsze jest to, że chłop siedzi u góry i ma totalny luz. Dobra, widzowie, flint, flint, uwaga, jest H G nad chłopem. Ej, dobrze to wygląda. Dobrze, bardzo dobrze to wygląda jak na razie. Znowu flincik, znowu flint, przebudówka. A, nie mam tego, nie mam, nie mam maców. Ej, dobra, ostatecznie używam sta... Nie, co, co ja... Gdzie jest mój st... Dobra, statek mi... Nie mam statku. Aha, fajnie, że zostałem oskamowany na statek, pozdro. Widzowie, jeszcze jakimś cudem żyję, ale to chyba nie potrwa. Trzecie miejsce. Myślałem, że ten skarb da trochę lepsze przedmioty.